Cześć, witajcie moi mili. To wam tylko pokazuję, ile można, ile rekordziści w ciągu tygodnia. Jak widzicie, od 5 do 12, ile można zarobić. Tu oczywiście macie na dole biały guzik co do wypłaty i tu jest zaplanowana płatność, oktober 12. Tak, moi mili, dzisiaj 11. 876 euro i 39 centów i oczywiście ten rekordzista jeszcze nie skończył pracy i zamierza dzisiaj do 9 stówek dobić. W każdym razie to są niemalże maksymalne zarobki. Można do 1000 euro w tygodniu przez całe 7 dni wykrzesać z Ubera na dostawach oczywiście jedzenia. To dla tych niedowiarków robię ten materiał. Jakby nie wierzyli, zobaczcie jeszcze raz. 876,39 i takie saldo jest do wypłaty 12, a dzisiaj 11. A więc jak macie pytania co do Ubera, jeśli chcielibyście pozarabiać trochę, to zapraszam, bo naprawdę fajne pieniądze czekają. I oczywiście kolejna część od 28 do 5, czyli poprzedni weekend. Dokładnie wykrzesał 881 euro i 73 83 euro, eurocenty, tak. I teraz na dole możecie zobaczyć, dokładnie był online 94 godziny, 137 przejazdów zrobił. Tylko pamiętajcie, że online nie zawsze równa się ile, znaczy, tak, nie zawsze równa się czasowi przejazdów, bo czasami jest tak, że robi się najzwyczajniej w świecie, nie wiem, z 4-5 nawet przyjazdów w ciągu godziny. No 5 to może przesadziłem, ale 4 spokojnie można zrobić przyjazdy w ciągu godziny. Czasami tych przyjazdów jest więcej w ciągu dnia, czasami na następny dzień i na drugi dzień jest mniej. I tak jak tutaj widzicie, tu macie 164, tutaj 114 euro zarobił, 85 to było najmniej, 149, 164, jak już wam pokazywałem, 118, 135, to jest stawka dzienna, prawda? 20 przejazdów to jest około 135 euro. Nigdy nie patrzcie na czas online, dlatego że czas online jest najzwyczajniej w świecie czasem, który jesteśmy zalogowani w aplikacji. I oczywiście, tak jak tutaj właśnie pokazywał, że zobaczcie, 164 euro i 64 centy to była najwyższa stawka, jaką Sobie tutaj kolega zarobił od 28 do 5. A teraz mamy kolejny tydzień i w tym kolejnym tygodniu oczywiście ma już na tą chwilę 876 euro i 39 centów. A teraz zobaczcie, wait that, wait that, wait that, wait that, da. Najwięcej zarobił 180 euro i 40 centów. Zarobił to 9. Na dzień dzisiejszy ma 118 euro i 17 centów. Zrobił, jeszcze nie ma podliczonych ile rajdów, bo statystyki jeszcze nie chodzą. Tak to wygląda, moi mili. Jak chcecie dobrze zarabiać, to naprawdę zapraszam Was do Ubera. Tak potrafią mistrzowie zarabiać na Uberze w ciągu jednego tygodnia. Słuchajcie, tak jeszcze na dokładkę Wam dodam, że pokażę Wam tygodnie. Patrzcie tutaj uważnie na górę. To jest 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu na przykład 780 euro, 4 tygodnie temu, już za chwilę powinno pokazać, 787 euro. Także tutaj przelewek nie ma. <laughs> I tu zawsze na górze pokazuję największą kwotę w ciągu tygodnia. Także tak jak widzicie, 780, 780, 876 euro i teraz ten tydzień 881. Więc sobie to sumujcie, policzcie i zobaczycie, ile w ciągu miesiąca można zarobić. Uber jest naprawdę dobry. Polecam.